Teraz dla Państwa wiersz Julii Hartwig w wyborze Anny Nasiłowskiej. Jeszcze zaraz, tu mam wiele. Stary człowiek, stary człowiek upadł w błoto. Stary człowiek upadł w błoto i śnieg, wstaje i przeprasza. Stary człowiek zapomniał butelkę dziurawca na aptecznej ladzie, wraca i przeprasza. Stary człowiek wpycha się do zatłoczonego tramwaju, ciężko dyszy. Stary człowiek nie straszy nikogo własną śmiercią, nie dzieli się z nikim swoją rozpaczą i nie skarży się, że wszystko było dla niego najpierw za wcześnie, a potem za późno. Stary człowiek pamięta, że wsadzono go na odpływającą krę, zrzucano z tarpejskiej skały, zostawiono w pustkowiu lub morzono na śmierć w chlewiku. Pamięć starego człowieka jest pamięcią ludzkości.